Czy masz kredyt w mBanku, a może już go spłaciłeś? Być może przysługuje Ci zwrot nadpłaconych pieniędzy, o którym nawet nie wiesz. Kredyty konsumenckie w Polsce cieszą się ogromną popularnością, a jednym z najczęściej wybieranych banków jest właśnie mBank. Jednak nie wszystkie umowy kredytowe spełniają wymogi prawa. Jeśli znalazły się w nich błędy, możesz skorzystać z sankcji kredytu darmowego. Narzędzia, które pozwala uniknąć kosztów odsetek, prowizji i dodatkowych opłat. Coraz więcej klientów mBanku odkrywa, że ich umowy kredytowe zawierają nieprawidłowości. Brak pełnej informacji o całkowitym koszcie kredytu, zawyżone opłaty i ukryte prowizje, nieprawidłowo obliczone oprocentowanie czy brak jasnych zasad odstąpienia od umowy to tylko niektóre z problemów, które mogą pojawić się w dokumentach kredytowych. A co najważniejsze, wiele osób dowiaduje się o tych błędach dopiero po kilku latach spłacania zobowiązania. Sankcja kredytu darmowego to rozwiązanie, które daje kredytobiorcom możliwość spłacania wyłącznie kapitału bez żadnych dodatkowych kosztów. Jeśli bank naruszył przepisy, masz prawo domagać się unieważnienia wszelkich odsetek i prowizji, a nawet zwrotu nadpłaconych środków. Oznacza to, że zamiast płacić tysiące złotych więcej, oddajesz bankowi dokładnie tyle, ile pożyczyłeś, ani złotówki więcej. Aby sprawdzić, czy Twoja umowa kredytowa kwalifikuje się do sankcji kredytu darmowego, konieczna jest jej dokładna analiza. Możesz to zrobić samodzielnie, ale skorzystanie z pomocy ekspertów zwiększa Twoje szanse na odzyskanie pieniędzy. Jeśli w Twojej umowie znajdują się nieprawidłowości, pierwszym krokiem jest złożenie oświadczenia o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego do banku. A jeśli bank odmówi? Masz pełne prawo dochodzić swoich roszczeń w sądzie. Sankcja kredytu darmowego dotyczy kredytów konsumenckich zawartych po 18 grudnia 2011 roku. Kluczowe jest, aby umowa nie była zabezpieczona hipoteką, a środki z kredytu były przeznaczone na cele osobiste, np. remont mieszkania, zakup samochodu czy inne wydatki konsumpcyjne. Co ważne, jeśli kredyt został już spłacony, masz jeszcze 12 miesięcy na dochodzenie swoich praw i odzyskanie nadpłaconych środków. Dlaczego warto się tym zainteresować? Bo w grę mogą wchodzić naprawdę duże pieniądze. Jeśli sankcja zostanie zastosowana, kredytobiorca odzyskuje wszystko, co nadpłacił, a w przypadku kredytów o wyższych kwotach mogą to być dziesiątki tysięcy złotych. Dodatkowo całkowity koszt kredytu zostaje obniżony do poziomu samego kapitału, co oznacza ogromne oszczędności. Jeśli masz kredyt w mBanku, sprawdź swoją umowę. Może się okazać, że możesz skorzystać z sankcji kredytu darmowego i odzyskać pieniądze, które nie powinny nigdy trafić na konto banku. Link do bezpłatnej analizy umowy znajdziesz w opisie filmu lub w pierwszym komentarzu.